Chciałoby się powiedzieć do trzech razy sztuka. Trzeci raz udało nam się zwyciężyć na własnym obiekcie, ale przede wszystkim chciałem pogratulować swojej drużynie, że nie zlekceważyła przeciwnika, bo wiedzieliśmy, że chłopcy będą zaawansowani dobrze technicznie, będą biegali i to się sprawdziło.
Ja nie pierwszy raz już to słyszę w tym sezonie, że mogę być zadowolony, że fajnie gramy futsalowo. Brakuje nam doświadczenia, no bo gdzieś tam mamy tę sytuację, brakuje bramki gdzieś na 1-1, może wcześniej na 1-0. Nie strzelamy tych bramek, a no niestety w futsalu jest tak, że jak się nie strzela, to się dostaje.
Cieszy na pewno, założenia pewne swoje mieliśmy, wykonaliśmy je. Nie zawsze się otwieramy, żeby być drużyną przeważającą, no ale mówię, dzisiaj to przyniosło rezultat. Podeszliśmy do zadania, wykonaliśmy je i są 3 punkty.
No dobrze mi się grało, zawsze mi się gra dobrze. No po to tam stoję w tej bramce, żeby tam parę piłek odbić.
W piłce młodzieżowej na mecze przychodzi garstka kibiców. Tutaj świetna organizacja klubu, cały mecz świetna otoczka. A no, sam mecz, no, pierwsze 5 kolejek myślę, że dosyć brutalnie nas zweryfikowało, bo mimo wszystko liczyliśmy na, tak jak trener mówi, że wynik nie jest najważniejszy, ale każdy z nas chce na pewno wygrywać.
Kluczem do zwycięstwa myślę, że była konsekwencja w obronie. No i staraliśmy się to, co trenujemy na treningach, że jak najszybciej wyprowadzić piłkę. No, udało się dzisiaj strzelić 3 bramki, jesteśmy zadowoleni. W końcu wygraliśmy przed własną publicznością, no i oby tak dalej.
Gratulacja tutaj dla trenera, bo fajnie drużyna była przygotowana. Na pewno każdy sezon będzie na plus dla tej drużyny, bo będą zdobywali doświadczenie. My też zdobywamy doświadczenie co mecz, bo nasza drużyna drugi sezon dopiero funkcjonuje w naszej lidze. Dziękujemy także kibicom, którzy coraz liczniej zasiadają na trybunach, bo przy takich trybunach o wiele lepiej się gra, gdy doping jest.
Gramy na razie jakoś solidnie, ale brak koncentracji w jakichś pojedynczych sytuacjach i powoduje, że nie wywozimy punktów z żadnego terenu na razie.
3, 2, 1, 0. Jest zwycięstwo, są 3 punkty! Proszę Państwa, wielkie brawa! GI Malepszy Futsal Leszno dzisiaj pokonuje UKS CityZen Poznań 3-0.
Gratuluję świetnej organizacji. My nad tym pracujemy, także mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali, jak do nas przyjedziecie.